Witam, mam na imię Kamil, a oto jest moja pierwsza recenzja gry Kingdoms of Amalur: Reckoning oczywiście. Ogólnie chciałbym wam przedstawić, mm, jak to wszystko tu wygląda, jak wszystko zbudowane. Nie będę wam pokazywał, jak buduję postać lub mm, filmik, który zaczyna się na początku, też zostaje do waszej dyspozycji, żebyście mogli sami, jeśli podejmiecie mm, działania, w których byście chcieli zagrać w tą gierkę, żebyście mogli go oglądnąć. Ogólnie, mm, fabuła gry, mm, tak w skrócie, tyczy się tego, mm, że jako trup mm, trafiamy właśnie do tego budynku. Za tymi drzwiami y, są prowadzone badania nie tylko nad, y, nad, mm, że tak powiem, zwłokami tego bohatera, lecz nad innymi, lecz tylko udaje się i tylko jedynie go wskrzesić. Mm, I tak samo w tym momencie mm, wskakują ludzie, którzy właśnie nie chcieli mm, do tego doprowadzić, żeby taką osobę wskrzesić. Nie wiem czemu, do tego jeszcze nie doszedłem, ale ogólnie mm, cały czas, że tak powiem, siedzą mi na piętach, mm, nie chcą, żebym im w czymś namieszał. W każdym bądź razie, oni są chyba ci źli. Dobra, <clears throat> Graf, mm, szafa graficzna się prezentuje tak jak widzicie, naprawdę nieźle, przynajmniej dla mnie. Tutaj jakiś skrzynek, czasem coś golda wypada. Ogólnie postanowiłem nagrać tę recenzję, ponieważ mm, i patrzyłem na ostatnią, a w ostatniej recenzji koleś, który nagrywał tą recenzję, nawet nie wiedział, gdzie kupić potki, więc tak jakoś, no niestety, mam nadzieję, że wam się spodoba. Jak widzicie, jeleń tutaj stoi się pasie, trzeba mu przypierdolić. Dobra, biegniemy. Dobrą, mm, dobrą rzeczą jest w tej grze, że nie potrzebujemy staminy, żeby biec. Możemy biec cały czas, rozglądając się. Ja ogólnie mm, wybrałem sobie postać, z której jestem naprawdę bardzo zadowolony. Mm, rozwijam ją, sami zresztą zobaczcie. Proszę bardzo, tutaj mam mm, primary, dokładnie chodzi o pierwszą broń. Mamy dwie bronie, które możemy zmieniać przykładowo Q lub mm, kółkiem myszki. Mm, z ciekawości dodam, że broń mm, lub inny każdy item o kolorze taki jak ten, czyli purpurowy, nie jestem daltonistą, jakby co. Mm, jest to broń mm, specjalna, która dropi się raz na jakiś czas, że tak powiem, elitarna, czy coś w tym stylu. Ta jest też coś w tym mm, bodajże rodzaju. Przykładowo pokażę wam na szybkiego coś z armora o innym kolorze, tak. O, w sumie zielony był jeszcze chyba przed takim normalnym. Jeszcze jest taki zwykły lateksowy, czy jak to się to nazywa.
Dobra, ale ogólnie, co chciałem wam pokazać. Mm, abilities. Tak to wygląda. Mm, możemy grać magiem. Oczywiście mm, nie jest powiedziane, jak możecie rozwijać postać. Ja oczywiście ją rozwinąłem tak, że rozwijałem sobie jedną tylko zakładkę, z której jestem naprawdę zadowolony. Mm, możecie rozwijać wszystkie trzy naraz mm, i dostawać za to później bonusy tak samo. Tak samo jak ja dostaję bonusy za to, że rozwijam tylko tą zakładkę. Mm, więc tak, Warrior jest tutaj, mag tutaj, a ja jestem coś typu złodziej mm, i tak dalej. Cichy, skradać, zabijać się, critical i tak dalej. Proszę bardzo. Ok. Więc biegniemy. Tak jak widzicie, w moich umiejętnościach są takie rzeczy, że na przykład widzę yy, tajne skrytki, czy coś w tym stylu, tak jak tutaj właśnie zauważacie. Bach. I co tu jest? O, to jest dobre, to jest gówno, to jest gówno, nie biorę, już się nauczyłem. Biegnę. Ogólnie, jak wygląda? Jestem, yy, że tak powiem, jeszcze chyba yy, w pierwszej krainie, bo nie wiem, czy hmm, za rzeką jest druga, czy to już ta druga się tyczy, czy tutaj. W każdym bądź razie, misję główną mm, robię mm, raz na jakiś czas, ponieważ mm, questy poboczne są naprawdę ciekawe i czasem, że tak powiem, wciągają więcej niż mm, quest główny. <clears throat> Więc tak, mm, jakby ktoś nie wiedział, klikając, najeżdżając tak, na przykład widzimy, co możemy mieć w sklepie. Po prawej stronie widzicie, możemy tutaj na przykład zreperować swoje, mm, naprawić, inaczej mówiąc, swój ekwipunek, y, uleczyć się, wyleczyć swoje choroby, kupić coś w sklepie, alchemii i tak dalej. Mm, większ, większymi rzeczami, które... W sumie dobra, nic, nieważne. Tutaj kładę bombę, tu kładę drugą i chuj mi z tego. Dobra, biegniemy. No, pierwszy raz jak zaczynałem, powiem wam szczerze, że... O, może coś tu znajdę. A jak? Z tego chyba mogę zrobić mm, potion do życia bodajże. Znaczy się do H P. Dobra. To jest ogólnie moja pierwsza, pierwsza recenzja, więc nie wymagajcie ode mnie zbyt dużo. O, tu wam zaprezentuję jeden z lepszych skilli. Oczywiście nie trafiłem. Dobra, telefon mi dzwoni, ale never mind. I tak oto trafiamy do pierwszego miasta. Nie wiem, czy można nazwać to miastem, ale w każdym razie trafiamy do pierwszej lepszej wioski. To rzeczywiście pierwsza wioska, do której trafiamy w grze.
Heart will protect us.
Jak tu wpadłem, to nie wiedziałem, co się dzieje. Yy, nie miałem żadnych itemów dosłownie i miałem dziesięć golda w portfelu. Aktualnie posiadam sześćdziesiąt osiem tysięcy i, że tak powiem, stać mnie w każdym momencie na wszystko. Mm, dzięki czemu mam tyle pieniędzy? Po pierwsze, zabijałem wszystko na swojej drodze. Do tego zbierałem wszystko, później to sprzedawałem wszystko w sklepie. Nie wydawałem mm, kasy na pierwszy lepszy item, tylko po prostu, że tak powiem, sam możesz, sam możesz ulepszać swoje itemy, jeśli masz... <clears throat> Gdzie to się wchodziło? Jak dostaję level, oczywiście mam takie coś, patrzcie. Pach, tu mam po prawej level up. Wcika, wciskam sobie tylko tutaj, pierwsza opcja level up, bach, wszystko ustawia mi się po kolei. Teraz niestety muszę to szukać. No, tak jak wam mówiłem, popatrzcie też. F-, mm, finesse. Ja, czyli moja preferencja, którą tylko zakładkę dodaję mm, swoje umiejętności. dwadzieścia osiem. Mm, tyle potrzeba, żebym mógł tą zakładkę dodać. Każda z takich mm, kart daje mi mm, jakiś bonus. Popatrzcie tu. Mm. dziesięć procent ranged attack damage i tak dalej. Rozwinę może więcej. Bach. O, przykładowo, tak jak mówiłem, z każdej profesji. Proszę, tutaj możecie finesse soccery. Tu nawet gdzieś chyba była bodajże, że każdą możecie. O, a jak? Czyli naprawdę mm, można w każdy, że tak powiem, nawet w przedziwny sposób rozwijać postacie. Ale to już jak to woli, prawda? Dobra, wchodzę do sklepu. Greetings, my lord. Nie, tak czasem może ktoś wam powiedzieć coś, że come in.
Come in.
Co tam masz dla mnie?
Care to part with some gold? Goodbye. Yes, what do you need?
Co kurwa, goodbye. Dobra, jestem w pierwszym mieście, więc nie ma co spodziewać się, że itemy będą zadziwiające, jakieś dobre. Oczywiście dużo słabsze. Tak to wygląda sklep u Kowala.
Goodbye.
Tu u drugiego, o dziwo właśnie nie można u jednego zrobić wszystkiego.
What is it?
Tu coś mogę kupić. Tu sam mogę coś zrobić. Craft, zrobić ewentualnie jakiś item. Oczywiście nie opłaca mi się to, bo robię dużo słabszy niż mi się wydropi lub kupię. Tu w tej drugiej opcji mogę mu ulepszyć.
Need something?
A tu mogę znowu, tak jak mówiłem, yy, naprawić swoje itemy.
Can I help you?
Bach. Okej.
I'll be here.
Mam nadzieję. Dobra. Wychodzimy. Dobry myk był, tak jak widzieliście, kółko z lewej strony niebieskiej u góry to mm, bierze nam RAM, procek od tego, żeby mm, jak najszybciej nam się mapa wczytała, a to czerwone u dołu yy, pobierało nad o, po to, aby zapisać save'a. Czyli nie, za, nie marnujemy czasu na głupie, na głupie save'y. Tak samo wam pokażę tutaj. Proszę bardzo. Biorę, daję save game. Dokładnie w tym miejscu.
Dwa razy klikam, zapisuje mi się i mogę biec w tym samym czasie, co mi się zapisuje. Bardzo fajne mm, rozwiązanie jak dla mnie. Ogólnie, mm, szybkie podróżowanie, to już za chwilę. Mm, mniej więcej, musimy gdzieś dojść do jakiegoś punktu, prawda, ważnego. Nieraz musimy biec naokoło. Takie jak tutaj widzicie, możemy dzięki temu skoczyć i sobie przyspieszyć, ale to tylko z drogi, jak jeśli wracamy. Tu na szybkości rozwalimy tego ż-, żółtka. Jak widzicie, gra naprawdę zajebista. Nie używając jeszcze żadnych skilli, tylko sam autoatak. Tak to wyglądało. Dobra, to o czym mówiłem. Bach, wracam z misji, skaczę sobie tędy, biegnę do miasta. Ewentualnie czasem mam pięć minut na o. O. O co wam kurwa chodzi? O, zbyt szybko. Dobra, nie ten level. Okej, <clears throat> więc o szybkim podróżowaniu. Aktualnie mm, doszedłem do tego miasta, mm, które można powiedzieć, że znajduje się w drugiej krainie. Dobra, niech będzie. Tak to wygląda. Oczywiście muszę tam wejść. Mam tu oczywiście misję główną, dlatego może chciałem wam pokazać. Mm, czemu mi tu mam akurat misję główną? Może autorzy chcieli, żeby na przykład każdym głupie miasto, może nie głupie, ale żebym odwiedził każde z tych większych miast, na przykład Adesa. Później zapewne będę miał coś tutaj, coś tutaj. Bo bodajże mój kolega mówi, że jeszcze jest jedna mapa oprócz tej całej. O dziwo, muszę tam dojść, bo jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Mm, dobra. Pokażę wam może mm, na czym albo jak wygląda walka ogólnie. Coś mocniejszego jakiegoś przeciwnika znajdziemy, coś w tym stylu. Dobra, może nie tu, może jednak w tej drugiej krainie. Naprawdę, jeszcze wam pokażę mm, jedną fajną rzecz w tym pasku, to jest ten pasek Fate ogólnie. Ogólnie wszyscy mm, traktują tą osobę jako osobę, która gdzieś tam kiedyś żyła, mm, miała takie umiejętności jak ta. Więc reputację ma fajną. Mm, gra trochę podobna do Fable, jeśli wiecie, jeśli graliście naprawdę. Może nie bardzo, ale dużo. Może nie bardzo, ale dużo. Co ja gadam? Dobra. W sumie to ma sens, bo trochę przypomina, a trochę nie. Dobra.
O dziwo jestem mm, zdumiony, że piąty skill, który dodałem sobie raz jak go, jak do, go dodałem, to cały czas mam go aktywowany, nawet jak wychodzę z gry i wracam. Dobra, to są te drewniaki co z pierwszej planszy, lecz oni są, lecz one są trochę silniejsze. Dla przykładu wam pokażę, co się dzieje, jak naładuję cały ten pasek i mam dużo ci silniejszych przeciwników. Jeb. Teraz oni są dla mnie, no, że tak powiem, cieniutcy. Dobra rzecz na bossa, lecz mm, niekiedy boss potrafi zniknąć, uciec, a to szybko się strasznie kończy. Dobra, pokazałem, kończymy. Mouse dwójeczka, więcej expa to będzie dobrze. Mm, dobra. Ogólnie to chyba byłoby na tyle, jako mm, moja pierwsza recenzja. Nie wiem, czy to można tak nazwać, ale chyba coś wam tu pokazałem. Jeśli byście mieli ochotę zagrać, mam nadzieję, że po tym filmiku będziecie mogli mm, to zrobić bez wątpienia. Mm, chciałem wam pokazać, jak wygląda ogólnie gra, mm, na czym polega i tak dalej. Mam nadzieję, że to zrobiłem. Jeśli nie, jeśli jest jakiś niedosyt, proszę pisać w komentarzach. Mm, jak najszybciej dodam drugi, o tak powiem. Mm, ewentualnie mm, jakieś propozycje proszę do mnie kierować. I to w sumie byłoby na tyle. Dzięki wielkie, Kamil, kłania się. Pozdrawiam.